Czołem! Witam was bardzo serdecznie po małej przerwie na moim kanale, ale już powróciłem. Stęskniliście się, prawda? Tytuł was nie myli. Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta w, wiecie, z obróconego Minecrafta, czyli świat jest całkowicie obrócony. Ale jeszcze nie mam tego włączonego, to wszystko wygląda w miarę normalnie, a dlatego, że chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj rozpoczynamy maraton, który obiecałem na weekend, ale niestety przez to, że miałem tam zdrowotne problemy i musi wylądowałem na chwilkę w szpitalu. To go nie było, ale rozpoczynamy go z dniem dzisiejszym, więc dzisiaj, jeżeli wbijecie pod tym filmem dziesięć tysięcy lajków i zasubskrybujecie ten kanał, to bo jutro pojawia się kolejny film. Tym sposobem przez cały tydzień film mogą być codziennie, więc do dzieła. Na ten odcinek przygotowałem sobie parę achievementów, które muszę zdobyć. I pierwszym z tych achievementów jest Getting Wood, czyli takie typowe zdobycie drewna. I po każdym z tych achievementów będzie nam się zmieniała grawitacja. Powiedzmy, że teraz ten Getting Wood zaliczony. Mam tutaj taką kartę, która nazywa się Strong Gravity Controller i pozwolo, pozwoli nam ona po kliknięciu w prawo zmienić całkowicie grawitację. I zobaczcie, teraz jesteśmy, cały świat jest obrócony w bok. I celem dzisiejszego odcinka oczywiście będzie zdobycie e, obsydianu i dotarcie do Netheru, czyli klasyczny, wiecie, a czy, czy cel naszych odcinków z MINECRAFT, ale bo to jest oczywiście kolejny odcinek tej fantastycznej serii i po każdym z tych takich, wiecie, pojedynczych achievementów, boże, jakie to schizowe, pojedynczych achievementów, które będziemy musieli zrobić, będziemy po prostu zmieniać stronę, w którą będziemy lecieć, bo nie tylko będziemy w tą stronę, w ogóle no to jest na tyle schizowe, że te zwierzaki dalej chodzą tak samo jak ten, jak normalnie. Bloki dalej spadają tak samo jak normalnie, to jedynie ja jestem obrócony w bok i mogę po prostu, jeżeli źle stanę, po prostu spadać w nieskończoność. E, kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jest po prostu zdobycie żelaza, więc ja proponuję po prostu się w bok kopać, ponieważ wydaje mi się, że jeżeli kopiemy się w tą stronę, to kopiemy się w dół. Tak, na górze jest niebo. A że mamy już troszeczkę drewna, to sobie w ogóle schowamy tutaj, że mamy już troszeczkę drewna, zaś nawet nasz ziomek jest przewrócony tutaj w tym ekwipunku. <laughs> Boże, jakie to jest dziwaczne. Spróbujemy sobie machnąć jakieś szybkie, e, kurczę, tutaj podstawowe narzędzia, chociażby kilof, żeby, wiecie, mieć móc na czym wystartować. Ciężej będzie tutaj, kurczę, znaleźć, e, co gorsza, e, żelazo, bo no ja nie wiem nawet gdzie go szukać, ale kurczę, jakoś sobie mam nadzieję poradzimy. Oczywiście link do tego moda macie w opisie, więc wystarczy, że sobie sprawdzicie i on gdzieś tam będzie. Będziecie mogli sobie sami w to zagrać, to jest na MINECRAFT jeden dwanaście i jest to mega schizowy mod. Co prawda trzeba sobie troszeczkę pomóc, nie da się tego zautomatyzować, tak żeby wiecie, na przykład grawitacja zmieniała się co chwilę, ale myślę, że i tak jest to całkiem e, satysfakcjonujące. Dobra, mamy kilof i mamy węgiel. Przy okazji wbiliśmy pierwszy level, nie wiem do końca gdzie szukać żelaza, więc zaraz poszukamy jakiejś takiej typowej jaskini, która gdzieś tutaj myślę, że powinna się znaleźć. E, najpierw jednak chciałbym zdobyć troszeczkę, wiecie, węgla na eleganckie torcze. W ogóle troszeczkę się stęskniłem za YouTube'em. Już dwa dni nagrywałem odcinków przez to, że, czy nawet więcej, dwa albo trzy dni nagrywałem odcinków, przez to, że po prostu, no, musiałem zrobić maluteńką przerwę, ale już jestem i kurczę, mam nadzieję, że troszeczkę tutaj pobędę. Szczególnie jeżeli będziecie wbijać lajki, to wtedy będziemy mieli filmy codziennie. No dobra, węgiel mamy, yy, mamy drewno, <laughs> Boże, jak się dziwnie spada. Te skarpy teraz są normalnie nieocenione, żeby yy, w ogóle one... O, piesek też jest! Jak się w ogóle byśmy, jakbyśmy byli w stanie się obrócić na dół, a chyba za bardzo nie jesteśmy w tą stronę przynajmniej, To byśmy mogli sobie na spokojnie zobaczyć tą krainę tak jak jest zwyczajnie. No teraz w sumie jest tak mniej więcej tak jak jest zwyczajnie. Czy ktoś tu widzi jakieś kurcze jaskinie? Chyba nie, chyba jednak będziemy musieli się kopać po prostu bezpośrednio. Tam już wolałbym lepiej nie lecieć. Więc e, skorzystamy w sumie z tego, że jest noc i polecimy po prostu od razu w dół. Wiem, że kopanie w dół jest niewskazane w Minecrafcie, ale tutaj mogę się o to pokusić, bo jednak... O, jest jaskinia! A nie, nie jest, kurczę, mi się wydawało, mi się wszystko tutaj odbija niedobrze. W ogóle pochodnie się stawiają dobrze, czyli zobaczcie, są, jesteśmy po prostu do nich bokiem. E, zapomniałem oczywiście wziąć tego craftingu, więc zmarnujemy niepotrzebnie węgiel, ale, znaczy nie węgiel, tylko drewno, ale powoli zaraz już słyszę jakieś zombiaki, więc być może za chwilę się do czegoś zakopiemy. Dobra, crafting sobie na szybko zrobiłem, mamy też miecz, więc raczej potwory nam nie straszne, więc zaraz zobaczymy. Nie wiem, z której strony za bardzo są te zombiaki, gdzieś się słyszę, być może gdzieś jaskinia na boki, więc będziesz tak, wiecie, rozkopać na boki, może coś znajdę. Jest żelazo, więc pierwszy sukces zaliczony, zaraz zmieniamy grawitację na jakąś inną, tylko zrobimy to w zaciszu takim e, w miarę tutaj jeszcze tego miejsca, bo zrobiliśmy na szczęście to żelazo, wykopaliśmy w takim miejscu, że no nie za bardzo nigdzie spe-, spe-, spadniemy. No i jestem obrócony. Teraz grawitacja ciągnie nas na południe, cokolwiek to znaczy. Obróciło nas to powiedzmy o te cztery, nie wiem ile, dziewięćdziesiąt stopni załóżmy, ale poza tym to wiele się nie zmieniło, tylko kurczę, gdzie jest moje wyjście zaraz, gdzie jest moje wyjście? A nie, jednak się zmieniło, zobaczcie, cały tunel, który kopaliśmy, jest teraz poziomy. O mój Boże, ej, ten Minecraft jest naprawdę schizowy, a przedmioty dalej spadają tak samo, jak i spadały. Ale mamy przynajmniej żelazo, pochodnie dalej się stawiają tak samo, zobaczcie, czyli tak byłoby, jakbyśmy stali na tym klocku, to by było normalnie. No dobra, no co nam pozostało? Musimy sobie zrobić w takim razie kilo, znaczy nie kilofik, tylko piecyk. Nawet sobie zachowamy chwilowo tą bazę, którą tutaj mamy, mega dziwaczną, bo musimy jeszcze, zanim się stąd ruszymy, przetopić sobie to żelazo, którego udało mi się zrobić osiem sztuk, więc całkiem sporo. No coraz bliżej celu, kto się spodziewał, może się nawet okaże, że uda nam się to zrobić, co będzie dla mnie dosyć zaskakujące, bo spodziewałem się, że raczej będzie dosyć trudne zadanie. Najłatwiej było, jakbyś, jakby nam się udało znaleźć, kurczę, jakiś taki cave system, więc wyjdziemy jeszcze na zewnątrz, bo taki cave system być może szybko nas doprowadził chociażby do lawy, która nam się mega przyda, bo będziemy ją zbierać prawdopodobnie znowu wiaderkami, bo chyba nie ma innej opcji, żeby po prostu e, szybko zrobić sobie portal, no bo jednak zdobywanie diamentów jest dosyć ciężkie, jak pewnie dobrze pamiętacie. Ale mamy, bucket mamy, więc jest całkiem nieźle. Acquire hardware, jakiś mały achievemencik. Fajnie, bo jakby całe achievementy zmieniała ta grawitacja, ale na to chyba nie ma co liczyć. Tam widzę w ogóle jakieś chmury, albo gastat, albo księżyc, to jest księżyc! O mój Boże, zaraz, zaraz stąd, stąd wylecimy. Dajcie w ogóle znać, jakie byście chcieli odcinki ode mnie w komentarzach, ponieważ już niedługo będę, znaczy jeżeli będziecie oczywiście maratonować ze mną, to będziemy, kurczę, na ostro lecieć, więc trzeba się pilnować, trzeba wiedzieć, co by tu wrzucać, co byście chcieli. Oczywiście e, pracuję nad barierą, żeby nowe odcinki bariery mogły wlatywać, żebyśmy zdobyli jakąś nowisieńką mapkę czy coś takiego. Ale to jest jeszcze mały work in progress. Dobra, starczy nam akurat na mieczyk jeszcze. Dobra, gitóweczka. Mamy mieczyk, mamy kilof, jest e, uczciwie, jest uczciwie. Wracamy powoli, zbijając te śmieszne pochodnie. W ogóle bardzo fajnie, no, ciekawie napisane mod, nie? Kurczę, to tak nie jest takie oczywiste do wymyślania czegoś takiego, żeby ta grawitacja się obracała, ale wyszło to mega fajnie.
No i dobra! Ła, Boże, oczywiście zapomniałem, że, że spadnę na dół, jak się tylko wychylę. Muszę na e, shifcie tutaj popylać, bo inaczej będzie ciężko. O, cześć kolego. Ja w ogóle chodzę dla niego bokiem, zobaczcie, jakie to jest dziwaczne. Gdzie on, gdzie ja odlecę, jak on mnie uderzy w ogóle? Nawet nie, nie wiem, nie wiem, co by się wydarzyło. Dobrze się to nie wydarzyło, bo byśmy musieli, kurczę, się dowiedzieć. E, ała, ała, coś mi uderzyło. Ała, ty gnoju! O kurde, o kurde, jak on tu był na górze. Bardzo niedobrze. Dobra, zaraz sobie polecimy na dół. Jeszcze mały gnojek! Mały gnojek! O, cześć. Dobra, ty na szczęście nie jesteś na tyle wysoki, żeby się tutaj dostać, koleżko. Nawet parę mobów, nawet marchewka nam wypadła. Dobra, no to nieźle, to jesteśmy w takim razie nieźle bogaci. Poczekamy tu, aż się skończy noc. Jak się skończy noc, to spróbujemy polecieć w tamtą stronę, bo tu jest, widzę, woda. Możemy podjąć takie ryzyko i spróbować, wiecie, polecieć po prostu na jolo, zobaczyć, czy się uda wpaść nam do wody, bo woda by nam dużo pomogła. Poranek, poranek, witam, witam i o zdrowie pytam. Ja tutaj zbieram już drewienko, a wy co, na co czekacie? Lecimy, kurka wodna. Lecimy do wody, bo tu jest, y, widziałem, że zbiornik wodny. Czy my to przeżyjemy, jak tam skoczymy? No mamy w sumie marchewkę, żeby ewentualnie ją zjeść. I chyba tak, zjemy zepsute mięso, może nas nie zatruje, a przynajmniej się troszeczkę schilujemy, bo jednak tego potrzebujemy. Dobra, okej, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Wydaje mi się, że to jest realne, więc spadam i czy się uda? Udało się, dobra, udało się. Jesteśmy bokiem w morzu i płyniemy morzem do góry. To teraz wygląda, jakbyśmy normalnie płynęli, tak naprawdę się wspinamy do góry. No dobra, kolejnym achievementem jest zdobycie lawy, więc musimy sobie znaleźć lawę, żeby grawitacja nam się zmieniła na inną! No i świetnie. No dobra, jakby pożegnałem się z tym, że mi się to uda zrobić, więc po prostu wziąłem sobie nowy, y, nowy ten, y, wiecie, zmieniacz y, grawitacji i jesteśmy tym razem do góry nogami. Tak, po prostu jesteśmy do góry nogami, biegamy po y, suficie. Więc jest szansa, że jeśli wykopiemy się za bardzo, przesadzimy, to po prostu polecimy w nieskończoną próżnię, a tego jeszcze, kurczę, nie było w tej serii. Patrzcie, no to jest podłoga moja, to jest normalnie moja podłoga, a na górze widzimy, ale w ogóle to jest schizowe, patrzcie na to! LOL, ej, czegoś takiego jeszcze nie widziałem w ogóle, żeby cała mapa była odwrócona. W sensie widziałem to, jak grałem na przykład w Minecraft Planeta na tej serii, gdzie graliśmy z Kaluchem. No to tam faktycznie było tak to widoczne, nie? Że wiecie, no troszeczkę y, od dołu można było tą planetę zobaczyć, ale nigdy w takim stylu, że faktycznie wszystkie kwiaty i tak dalej są odwrócone. To jest ciekawe, może zrobimy taki survival kiedyś, całkowicie odwrócony. Chociaż jest to dosyć e, osobliwa sprawa i wydaje mi się, że nie da się tak normalnie grać na tym, ale kto wie. W związku z tym, że musieliśmy za zacząć od nowa, to ja sobie robię wszystkie te surowce, które nam się przydadzą, czyli z grubsza obecnie to będzie tylko toporek, bo możemy sobie zdobyć jak najwięcej drewna, no bo co my tu mamy dalej zrobić, kurczę, no ciężko jest tutaj w ogóle cokolwiek zrobić, to może być jeden z nieudanych challenge'ów, obawiam się, ale staram się jak najbardziej, żeby mi tu liście nie poznikały, o, zapomniałem o liściach, że one mogą zniknąć, bardzo niedobrze, i co teraz? O mój Boże. Normalnie gościu liście zaczęły znikać, nie? Jak spadniemy tam, to wylądujemy na samym słońcu, nie? Więc lepiej uważać. No i dobra, pytanie sto punktów, jak dostać się do y, jakiegoś miejsca, w którym byłyby y, interesujące nas surowce? Możemy kopać do góry i się po prostu podsadzać, wtedy będziemy Wtedy być może dotrzemy do jakiejś jaskini, na pewno będziemy w stanie zdobyć kobla w ten sposób. Boże, jaka głupota, nie? Trzeba się po prostu podsadzać dirtem, nie ma żadnej innej drogi, tylko ciężko jest tutaj, kurczę, znaleźć węgiel. To będzie naprawdę ciężkie, żeby znaleźć węgiel. Albo cokolwiek właściwie innego, coś co, wiecie, nam się przydało w oświetleniu, albo w zrobieniu nowych narzędzi, albo coś. No jest ciężko, co by to nie powiedzieć. Zdecydowanie łatwiej się gra bokiem niż do góry nogami. Owca do góry nogami, witaj! Teraz y, patrz się prosto na twoją dupę, jeżeli cię to interesuje, szacowna owco. Wow, od razu zginęła i serce nawet poleciało odwrotnie. Boże, jaki mocny był ten topór, nie wiem, co, co tu się wydarzyło. Możemy zrobić łóżko do góry nogami i spać do góry nogami. Ej, to by było ciekawe. Ciekawsze jednak było dostanie się y, do jakiejś jaskini, ale nigdzie tej jaskini jest nie... Ej, co się stanie z piaskiem? O, piasek normalnie działa grawitacja, no tak zapomniałem. Śmiesznie było, jakby się w ogóle grawitacja wszystkiego zmieniała, jakby na przykład te właśnie bloki piasku i tak dalej spadały. To by było dziwne dopiero. Nie wiem, czy mi się tam uda. O nie, spadłem serio tyłem! O, a patrzcie, teraz to w ogóle wygląda, jakbym leciał do góry, a tak naprawdę lecę do dołu. O, i lecę... Nie wiem czemu, ale skończyło mi się... Co jest? Zamrażam się! Co jest? Sheo discovered first hand that blood boils in space. Okej, czyli po prostu zagotowała mi się krew w kosmosie i zginąłem. Przykro mi, tak to bywa w kosmosie, przyjaciele. I mam, miałem coś nawet taki jakiś zamrożony ekran. Nie wiem, co to było, ale przynajmniej możemy chwilę odetchnąć i zobaczyć normalną krainę. Uff, dobra, zmieniamy. Nie no dobra, zatrzymamy się chwilę w normalnej grawitacji. Nie no, żartuję, tak naprawdę jesteśmy kompletnie bokiem, stoimy sobie, więc jakby nie ma o czym <laughs> mówić. Chciałem was wkręcić, wiecie, myślałem, że może uwierzycie, ale to jest jakby trudno wiarygodne w tym świecie, w którym wszystko jest do góry nogami. Za to przedmioty spadają przynajmniej w dobrą stronę. Dobra, czy kiedyś uda nam się dojść gdzieś dalej niż tylko tutaj? Proszę bardzo, czy jest tu jakaś jaskinia? Help me, please. Dobra, może polecimy? Au! No i to był zły pomysł. No dobra, może trochę musiałem pobiegać, nie ukrywam, ale za to znalazłem! Uwaga, zobaczcie, mamy tutaj ukrytą, proszę was bardzo, jaskinię, zapiaszczoną troszeczkę. I jest od razu żelazo! O kurde, taki się progresik tutaj uczynił, tak? Najważniejsze to teraz nie wypaść gdzieś, gdzie nas nie chcą, czyli na przykład nie wypaść w dół, bo tam nas nie chcą, zdecydowanie. Owce nas tam nie chcą, bo możemy je zabić. Ała! No i właśnie to zrobiłem. Come on, man, czy możesz się na chwilę skupić, please? Docieram, moi drodzy, docieram, docieram, stawiam craftingi bokiem i kurczę tutaj śmigam. Zrobimy sobie taki, wiecie, prowizoryczny kilofik i wróciliśmy do etapu kolejnego, czyli mamy już węgiel. Jeżeli udałoby nam się znaleźć lawę i już zrobić chociaż trzy z czterech rzeczy, może już nie dostać do netheru, to byłoby to moim zdaniem całkiem przekonujące, bo na razie no to idzie nam jak krew z nosa, kurka wodna, no cienko jak dupa węża. Wiecie, że wąż ma siusiaka? Wiecie, że węże jak podrywają wężyce, robią sysu sysu, takie. No i mamy to! Witaj,
Żelazo, ja jestem twoim kolegą zasmarkanym Eustachem.
Tym razem jest tego mniej niż wcześniej, ale no cóż, ją mam porodzić jak ino nic tu nimo, więc ja kładę i wsadzam, a nie, no nie, nie mam czym przytapiać. Dobra, jakoś sobie z tym poradzimy. Zobaczymy, czy tam w tej jaskini jeszcze coś dalej, a nie, to jest taka płyciutka jaskinia. Taka jaskinia idealnie pod zdobycie żelaza. No słabo, słabo, ale co mam ci zrobić? Człowieku, okej. Co by tu nie powiedzieć, to w tym świecie jestem strasznie niezrozumiały, tylko ja chodzę bokiem. Nawet świnie i inne zwierzęta chodzą prosto, a tylko ja chodzę bokiem.
Strasznie dziwne, jestem strasznie niezrozumiały w tym świecie, czuję się troszeczkę tutaj jak kosmita. Dobrze by było umieć spadać w odpowiednie miejsca, bo mi, ja mam z tym naprawdę wielki problem, tak żeby spadać i nie tracić miliarda H P przy okazji. Jakby nam się udało trafić do wody, ja wiem, że to już kiedyś przerabialiśmy, ale jakby nam się udało trafić do wody, to zdecydowanie byłoby to najwygodniejsze. Okej, spokojnie. No i teraz sobie spokojnie możemy spłynąć tam na dół i sobie poszukać lawy. Krok do przodu. Niech was nie zmylą te czerwone grzyby, to nie lawa, ale lawa jest tam! Odnalazłem ją! Jest tam e, świnia, jakaś wścibska, świńska, bezczelna baba, która próbuje nam tą lawę ukraść. Nawet sobie nie myśl. Ej, myślę, że będę M L G jak skoczę i uda mi się zablokować się. O jest, ale what the heck, man? Ale jestem bogiem Minecrafta. Postawiłem bokiem klocka. Tylko gdzie jest teraz ta lawa? Zgubiłem się troszeczkę. Czy tu będzie w stanie do mnie przyjść zombiak i mnie zaszlachtować w tym momencie? Czy mam jakieś jakieś klocki? Halo, jest cringe'owo. Lawa jest pewnie tam, gdzie te świnie, więc musimy iść w stronę świń. Tego jeszcze nie było. Gość bokiem stawia klocki, żeby się dostać na dół. No to niezły typiarz. Chyba że jesteśmy już obok niej. Ej, byłoby śmiesznie, jakby tutaj obok była lawa, nie? Kurde, gdzie jest lawa i no, no nie mogę jej znaleźć. Przed chwilą ją miałem. No czy ja znowu muszę zginąć, żeby ją znaleźć? Może źle poszedłem, może trzeba w tą stronę iść. Nie wiem, bo ja poszedłem trochę chyba na dół, zamiast w to do góry. Powinien chyba iść do góry. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, strzelam. Gdzie ja jestem? O kurde, jestem. Widzę się, widzę się. W sensie nie widzę się, ale są yy, świnie. Gdzie jest lawa? Czy ona jest tam na górze? Czy tam lawa jest na górze, czy mi się wydaje? Nie, to jest woda. Co jest? A tam jest lawa. Odejdź ode mnie, nie patrz się na mnie, daj mi spokój. Jest, widzę ogień! Boże święty, jakby nam się udało tam dotrzeć,
to byśmy kurczę mieli zaliczonego kłeścika normalnie.
I zaraz zbierzemy wiadrem. Gdzie jest moje wiadro? O Boże, skraftowałem miecz i kilof zamiast wiadra. Serio, dobra, teraz jesteśmy pogrążeni. O nie, zapomniałem, że nie w tą stronę polecę. Oh my god. Dobra, tyle było z lawy, nawet nie udało nam się tej lawy. Dobra, widzieliśmy lawę, więc się liczy, liczy się, nieważne. Ja już kończę ten odcinek, do e, Netheru się nie da dostać za pomocą tego moda. Jest ciężko, ja nie umiem grać w Minecraft, miałem przerwę trzy dni, daj tam mi spokój. Zostaw ta lajka, jak chcecie mnie widzieć jutro. Pozdrawiam serdecznie, czołem.